Witam. Dzisiaj opowiem Wam o tym, na czym postawić stronę internetową. Jeżeli chcecie stworzyć swoją stronę internetową, przyjdzie Wam odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób ją postawić. Jeżeli zlecicie to zadanie jakiejś agencji, to prawdopodobnie webmaster zadecyduje za Was, ale dobrze jest mieć jakąś wiedzę na ten temat. Mamy w zasadzie takie dwie najbardziej popularne możliwości. Pierwsza to jest strona dedykowana, a druga to jest jakieś dodatkowe, znaczy nie dodatkowe, tylko oprogramowanie, na którym możemy stawiać stronę. Jeśli chodzi o stronę dedykowaną, to charakteryzuje się ona indywidualnymi rozwiązaniami, to znaczy wszystkie rozwiązania na stronie będą napisane specjalnie dla nas i w pełni spełnią nasze oczekiwania. Jeśli chodzi o koszt, to jest on dosyć wysoki w stosunku do takiego oprogramowania, natomiast nie zawsze tak musi być, ale o tym za chwilę. Na pewno zaletą jest dobra optymalizacja, dlatego, bo już tworząc stronę, tworząc ją od podstaw, możemy ją przygotować tak, żeby była ona dobrze odczytywana przez roboty sieciowe i to właśnie wiąże się z dobrym kodem strony. Ten kod będzie napisany tak, że roboty będą ją bardzo szybko indeksować. Jeśli chodzi o oprogramowanie dla stron, to tutaj wymieniłem takie dwa, moim zdaniem najpopularniejsze, to jest WordPress i Joomla, choć oczywiście jest jeszcze wiele innych też popularnych rozwiązań. I teraz czym one się charakteryzują? No tutaj mamy standardowe rozwiązania, bo jest to już jakiś gotowy skrypt. Dobre zaplecze. Chodzi mi tutaj głównie o CMS, czyli system zarządzania treścią. Jest on tutaj już gotowy. Już zaraz po zainstalowaniu oprogramowania mamy dostęp do tego CMS-a i możemy zarządzać swoją stroną internetową. Duże możliwości. Jest bardzo, bardzo dużo wtyczek, zwłaszcza do tych najpopularniejszych oprogramowań, które pozwalają urozmaicić naszą stronę i wprowadzić nowe funkcjonalności do tej strony. Koszt jest stosunkowo nieduży, dlatego gdyż prace programistyczne ograniczają się do minimum. W zasadzie webmaster musi tutaj stworzyć jakiś indywidualny layout dla nas i to wszystko, bo całe to zaplecze, całe to oprogramowanie jest już gotowe. Natomiast problemem może być optymalizacja, no bo dostajemy gotowy kod. Jeżeli chcemy sobie przygotować w jakiś specjalny sposób ten nasz kod, żeby strona była lepiej indeksowana, no to możemy mieć z tym problem.
Dlatego pod względem optymalizacji nie jest to rozwiązanie najlepsze. Teraz tak, teraz wróćmy do tych kosztów, bo rzeczywiście tutaj ten koszt jest niższy w przypadku oprogramowania niż koszt dla strony dedykowanej, ale agencje, które tworzą strony, bardzo często korzystają ze swoich własnych rozwiązań, które zostały kiedyś napisane i później są powielane, przez co ten koszt być może się zmniejsza z czasem. Także wcale taka dedykowana strona nie musi być dużo droższa. Osobiście uważam, że to rozwiązanie jest zdecydowanie lepsze, dlatego gdyż w późniejszym czasie, czyli w czasie, kiedy będziemy prowadzić marketing internetowy, kiedy będziemy optymalizować stronę, to tu będziemy mieć dużo więcej możliwości niż w przypadku takiego oprogramowania gotowego. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję.